Nazywam się Henryk Goch, mieszkam w Kwidzynie, jestem Polakiem, a aktualnie dzwonię do pana z Rosji, gdzie pracuję już od, od kilku lat. Otóż e, gdzieś około rok, rok temu, pracując w mieście Svetogorsk, blisko granicy fińskiej, e, mniej więcej na mm, poziomie miasta Imatra, e, zauważyłem około godziny dwunastej w nocy pewien obiekt w oknie, który się porusza po niebie. Niebo było czyste, gwiazdy i widzę, że coś się porusza po, tak no, nie szybko, nie wolno, no z taką prędkością, że można było to dostrzec gołym okiem. Więc dopadłem mój telefon komórkowy Nokia i dosłownie w ostatniej chwili, wychylając się z okna, zrobiłem zdjęcie tego obiektu.
Mhm.
Jak zobaczyłem e, później e, w komputerze, więc e, ten obiekt ma kolor czerwony i taką białą obwódkę. Natomiast e, w rzeczywistości to ten obiekt miał, był, był, był koloru jasnego, a obwódkę miał czerwoną. I oczywiście nie był to samolot, bo <laughs> nie ta, nie ta prędkość, nie był to żaden balon, bo też nie ta prędkość. W związku z tym chciałem do pana wysłać zdjęcie. Są dwa zdjęcia. Jedno zdjęcie takie pierwotne, wykonane z aparatu, gdzie widać gwiazdy, niebo i ten obiekt malutki. I drugie zdjęcie już w wersji powiększonej, gdzie są już zamazane gwiazdy, ale widać, że, że, że tak powiem, ten obiekt.
Mhm.
Jak rozmawiałem z, ze znajomymi, no to oczywiście były uśmieszki, że może to jakieś przewidzenia, no ale jest dowód na to, rzeczowy.
Mhm.
Więc e, jeśli mogę wysłać na pański adres e-mailowy, a on jest następujący, z tego co zapisałem, projekt N P N małpa gmail kropka com. Tak?
Dokładnie tak, tak.
Dobrze. Wobec powyższego proszę oczekiwać, za chwilę wyślę te dwa, te dwie fotki. No nie wiem, co pan z nimi zrobi, ale no byłem świadkiem zjawiska niespotykanego w moim życiu, a już mam sześćdziesiąt pięć lat.
Mhm.
Więc e, nie wiem, może pańscy eksperci, pan jest ekspertem, no, no jakieś wnioski z tego wyciąg-, wyciągniecie. Ja sądzę, że, jaki jest, jaka jest moja opinia, no, że był to jakiś obiekt, który widziałem pierwszy raz, który się poruszał po niebie ze stałą prędkością
Mhm.
E, zdążyłem jeszcze dopaść mój telefon i zrobić zdjęcie. No to trwało może piętnaście sekund, może dwadzieścia sekund. Ponieważ mieszkałem w hotelu, to jest dość wysoki obiekt, więc zdążyłem jeszcze w ostatniej chwili zrobić zdjęcie.
Mhm.
E, ten obiekt poruszał się e, tak, tak mniej więcej od e, granicy fińskiej e, w kierunku miasta Swetogorsk. Ja zresztą to opiszę tutaj w, w, w e-mailu.
Mhm, dobrze.
E, no i później pytałem moich znajomych, czy widzieli to. No, nikt jakoś tego nie widział. No to była dość późna pora, wie pan. Także no miałem szczęście, że widziałem, że zauważyłem ten poruszający się obiekt.
Aha. Mhm. Żadnego dźwięku pan nie słyszał, niczego.
Nie, żadnego, to było takie, wie pan, jak no, e, jak tak popatrzeć z okna, z e, czwartego piętra, e, to powiedzmy to trwało około piętnastu sekund, no może dwadzieścia sekund. To nie było to, to nie był, to, to nie był szybki ruch, e, to nie był taki zbyt powolny, taki średni, tak po niebie przesuwało się i pulsowało.
Mhm.
I były pulsy, że tak powiem.
Mhm. I na tych zdjęciach ten obiekt widać, jest widoczny. No.
Znaczy to jest taki, jak pan zobaczy na zdjęciu, to jest taki jakby półksiężyc yy, poziomo ustawiony.
Aha. Mhm.
Oczywiście, yy, ponieważ yy, aparat yy, robiąc zdjęcia, no, ma pewną paralaksę, więc to był taki obiekt, który jakby bardziej był pionowo ustawiony, a nie poziomo. Wie pan, jak się robi aparatem zdjęcie, to tak nie zawsze wychodzi, ale no, dowód na to, że to był obiekt, który się poruszał po niebie, był jasny, obok miał obłokę e, taką czerwoną i na zdjęciu wychodzi od, odwrotnie. Nie wiem, z czym to jest spowodowane.
Mhm.
Okej, także to tyle moich in, in, informacji.
Mhm. Dobrze, ja dziękuję za telefon i czekam na te zdjęcia.
Kłaniam się panu, do widzenia.
Dziękuję, do usłyszenia, do widzenia.
A w tej chwili dla, dla, dla informacji e, dzwonię z miasta Koriażma, e, to jest e, Archangielska Obłaść, gdzie pracuję.
Tak? Aha.